Miała być relacja nocna, ale jednak na życzenie wszystkich osób, które były nocnego czuwania przy ognisku, wam nie pokażę. Pokażę wam to wszystko w świetle dziennym. Pierwsze pomieszczenie, właśnie które to robi niesamowite wrażenie. Kaplica, była kaplica ze stołem wotewnym. W tych otworach, które tu widzicie dookoła, znajdowała się podłoga. Strop znajdował się nad moją głową. Tu była wieża dużo wyższa. Stół jest datowany dokładnie na ten czas, jak stół ten, który podawałem wam w kamieniołomach niedaleko Kudowy. Ten stół jest typowym stołem ofiarnym. Słyszałem nawet tutaj taką opinię, że tu była łazienka, że tam była zatopiona umywalka. No po prostu gratuluję temu panu, który tę książkę napisał właśnie o tym miejscu. To miejsce jest jednym z najbardziej skażonych energetycznie miejsc na całym zamku. Właśnie w tym miejscu spędziliśmy noc. Jest to jedna z pomieszczeń wotewnych. Yy, no nie będę opowiadał to, co się w nocy działo, ale przeżycia były po prostu niesamowite. Także wszyscy zgromadzeni obecni mogą to potwierdzić jednym chóralnym tak.
Tak.
<laughs> No, także y, miejsce znane jest, y, no oficjalnie mogę mówić, że to jest y, zamek Bolczew y, w Janowicach Wielkich. Historia zamku. Y, W czasie drugiej wojny światowej całkowicie nieznana. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Niemcy oficjalnie zaprzestają wydobywania miedzi, przechodzą na tajne wydobycie, czyli uran. Yy, Historia drugiej wojny światowej. Cała społeczność yy, pracuje dla trzeciej Rzeszy. No wiadomo, że tu jest na tym terenie trzecia Rzesza. Po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku miejscowa ludność zostaje załadowana na ciężarówki i co do sztuki wszyscy zostają wywiezieni gdzieś w okolice Wrocławia, za Wrocław. Niektórzy mówią nawet, że zostali wywiezieni do Zgorzelca, wyładowani z ciężarówek i pozostawieni. Teren zajmują Rosjanie. Teren zamku jest obsadzony przez załogę rosyjską. Tu na tym terenie funkcjonuje gospoda. Jest zadaszenie, są podłogi, są drzwi, bo w czasie wojny tu na terenie zamku stacjonuje oddział, wydzielony oddział S S właśnie z tym symbolem jaszczurki yy, ziejącej ogniem. I ta historia, słuchajcie, całkowicie wśród mieszkańców Janowic Wielkich jest nieznana. Wszyscy historycy, z którymi tutaj rozmawiam, szczególnie z Miedzianki, na ten temat w ogóle nic nie wiedzą. Nic nie wiedzą na temat w ogóle ogólnie Miedzianki. Rosjanie, kiedy orientują się, co Niemcy tu robili od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, zamykają całkowicie teren. Ludzi, których tu przywieźli, ponownie wywożą i na teren zwożą jeńców niemieckich, których zapędzają do kopalni miedzi, aby fedrowali dla nich uran. Ta historia jest bezpośrednio powiązana z obozem koncentracyjnym w Krzaczynie. I Przez cztery lata czy pięć lat wydobycia około sześćdziesiąt ton rudy uranu zostaje stąd wywiezionych właśnie do Krzaczyny i to potwierdza yy, te ploty, te spekulacje, że w Krzaczynie znajdowała się wirówka do uranu. I teraz jeżeli połączymy te wszystkie fakty, połączymy właśnie tutaj yy, te ruiny tego zamku, yy, obóz koncentracyjny w Krzaczynie, Kowary, czyli prace nad Wunderwaffe, czyli bronią atomową, zaczynają nabierać realnego kształtu. Pauzę. Wejście do tej komory wotewnej, kaplicy, bo ona była nazywana kaplicą, prowadziło tędy. Nawet w ciągu dnia czuję się tutaj tą negatywną aurę, atmosferę. Powiem wam, że w nocy naprawdę było tu nie za ciekawie. No, wspomnienia, bo rano zaczęliśmy analizować, co każdy kto czuł. No po prostu szanuję wolę wszystkich uczestników, a nie będziemy o tym opowiadali. Może kiedyś. Ale to pokrywa się z tym, co przeżyłem tutaj dwadzieścia pięć lat temu. Także powiem wam szczerze, że byłem pewny, że ten stół został już dawno rozwalony. Teraz po pokazaniu tego filmu, wskazaniu miejsca, yy, przyjedziemy tu za trzy miesiące. I jestem pewny, że tego stołu nie będzie. Że jakaś banda świrów na pewno podejmie próbę rozwalenia tego miejsca. Historia studni. Yy, właściwa studnia znajduje się tam, gdzie paliliśmy ognisko w nocy. Ta studnia została wykuta w połowie osiemnastego wieku. Dokładnie to jest taki sam pic na wodę jak studnia, która znajduje się w Zagórzu Śląskim. Nie służyła w ogóle na potrzeby zamku, tylko została wykuta do odwrócenia uwagi od studni właściwej, która prowadziła do podziemi zamku. Zamek w Bolczewie, tak samo i w Zagórzu Śląskim, i na Rogowcu, posiada potężne podziemia. Połączenia systemem kopalni. Bob, daj mi latarkę. Połączona systemem kopalni Miedzianki. Chodniki drążono już dużo wcześniej. Chodniki drążono już dużo wcześniej. Jednak połączenia te, które zostały wykonane w czasie drugiej wojny światowej, prowadzą do tego pomieszczenia. Chyba ciasno, jak zwykle. Pomieszczenie. O, jak zwykle światło będzie do bani, ale będziecie widzieli. Pomieszczenie pamiętam sprzed paru dziesięciu lat. Pierwszy raz, gdy tu byłem, miałem lat naście. Przyjeżdżaliśmy tu z harcerzami. Tu ukłon do harcerskiej grupy granicznej H S G.
Naszym komendantem, naszym harcmistrzem był Leon Sałata, który był zagorzałym takim turystą, organizował nam właśnie takie wypady, pierwsze wycieczki szlakiem Malty Rogi. Dzięki niemu pierwszy raz tutaj dotarłem w wieku, ja nie wiem, może trzynastu, a nawet może dwunastu lat. Opowieści i przede wszystkim yy, historia związana z podziemiami wywarły na mnie wielkie wrażenie. Później po powrocie opowiadałem o tym Jareckiemu. No, nie odpowiedział, nie skomentował, tylko kiedyś yy, była taka sytuacja, o której opowiadałem dzisiaj przy ognisku. Może kiedyś wam odważę się i powiem to przed kamerą, opowiem tę całą historię, która się wydarzyła dwadzieścia pięć lat temu. Właśnie pokazuje mi dobitnie, że takie wspomnienia trzeba pielęgnować i do takich historii należy wracać. Podłoga była dużo niżej, a ta ściana była dużo dalej. To jest zamurówka. Tutaj były prowadzone pewne prace przez konserwatora zabytków i część podziemi, to znaczy część, wejście do oficjalnej części podziemi została zasypana. Na zamku Rogowiec dokładnie to wejście, które dzisiaj się znajduje jeszcze pod walizkiem kamieni, wyglądało dokładnie tak samo. I pod zamkiem yy, Chojna dokładnie to było. Dlaczego używam ostatnio określenia zamek Chojna? Bo to jest właśnie prawidłowa, zam- prawidłowa nazwa zamku Grodno. Także jak będziecie na zamku, porozmawiajcie właśnie z przewodnikiem. Najlepiej znajdźcie Jastrzębia albo Andrzeja i porozmawiajcie i poproście, żeby opowiedzieli wam nieoficjalną wersję zamku Grodno. Okres drugiej wojny światowej i bytność na tym terenie właśnie oddziałów Ahnenerbe i żołnierzy z symbolem właśnie yy, jaszczurki ziejącej ogniem. Te pomieszczenie oddziaływuje niesamowicie negatywnie. Ludzie, którzy tu przyjeżdżają, robią sobie pikniki, niejednokrotnie opowiadają bóle głowy i różnego rodzaju dziwne doznania. Zaprowadzę was teraz do miejsca, gdzie spędziliśmy całą praktycznie noc. Ja idę na wieżę, jakby co. Teraz sobie wyobraźcie, noc w takim miejscu. Wrażenie sprzed kilku godzin, jak było ciemno, jest niesamowite.
Turyści, którzy tu się rozkładają, nie mają zielonego pojęcia czasami, w jakim miejscu są. Jest to tron jednego z olbrzymów, który miał tu siedzisko i zmęczony klejeniem, układaniem tego krajobrazu, zmęczony sobie siadał i patrzał na swoje dzieło. Tam naprzeciwko widzicie piekiełko. Skała pęknięta na pół, nazywają to rogami diabła. Można tam sobie wejść i zobaczyć głęboką jaskinię, co najmniej na dziesięć metrów. Zagruzowana i zasypana w latach siedemdziesiątych. Połączenie z tunelami właśnie Miedzianki. Dzień dobry. Panorama. Wczoraj pokazywałem wam, jak to wyglądało o zmierzchu. W ciągu dnia wygląda to tak. Przepraszam, mógłbym na chwileczkę przeprosić, bo chcę ołtarz pokazać. Państwo sobie tak śniadanko zajadają.
Nam nie przeszkadzają ołtarze.
No, jest to, jest to jeden z najstarszych ołtarzy pogańskich, wykuty w skale. To jest bardzo dużo symboli pogańskich na nim wykutych. Niektórzy porównują go do kokpitu statku kosmicznego, że niby on wygląda dokładnie tak jak kokpity statków kosmicznych, współczesnych nawet. Zwróćcie uwagę na ilość wykutych symboli w skałach. W nocy przy oświetleniu to wygląda po prostu niesamowicie, jak cienie padają i odkrywają różnego rodzaju napisy. Dwa razy Kościół katolicki podejmował próbę zatarcia tych śladów, nakazując wykucie na zewnątrz różnego rodzaju symboli i dat współczesnych. Jednak w nocy, dzisiaj mieliśmy też takiego farta, że to miejsce było podświetlone przez księżyc i te napisy ładnie wszystkie wychodzą. Dziękuję bardzo, smacznego. Także polecam Wam gorąco właśnie taką wycieczkę do zamku w Bolczowie. Omijać zatłoczone szlaki, jeżeli macie taką okazję, które prowadzą na Śnieżkę. W ogóle, no teraz to, co tam się dzieje, to jest po prostu porażka i masakra. Wczoraj prawdopodobnie, no nieprawdopodobnie, na pewno został na chwilę szlak zamknięty, zostało zamknięte wejście na Śnieżkę, tyle tysięcy ludzi. Także polecam właśnie takie zakamarki i takie zwiedzanie. I jeszcze tu nawiązując do historii właśnie powojennej, Rosjanie ten teren dokładnie zamknęli do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, dopóki nie zakończono wydobywania uranu w Miedziance. Od tego momentu, kiedy ostatni jeńcy prawdopodobnie zostali zasypani w podziemiach bądź wywiezieni gdzieś w głąb Rosji, całkowicie przemysł na tym terenie padł. Sobie znajdźcie w internecie opisy tych wszystkich szczelin i tych kamulców, które tutaj są. Każdy z nich ma przypis właśnie yy, słowiański, że pochodzi z tamtych czasów. Zamek został wpisany w okoliczne skałki.
Tak jak tu widać właśnie na dole, zaraz tam sobie zejdziemy, pokażę wam tam to otoczenie. Mury, które tutaj się znajdują, ścianki działowe zostały po prostu tylko doklejone do naturalnego górotworu. Pozdrowisz rodzinę? Pomachasz? Nie? <laughs> I teraz poczujcie ten klimat. Jeden z najlepszych zachowanych zamków. No dużo uczestników spotkania mówiło, żeby nie podawać lokalizacji, żeby nie kręcić tego filmu. No nie będziemy z powodu paru świrów popadali w paranoję. No teraz tu będzie, przypuszczam, najazd jakichś osłów, którzy podejmą się tu totalnej dewastacji. Od razu mówię, te mury zostały odbudowane. Te mury zostały wybudowane już po drugiej wojnie światowej w latach osiemdziesiątych, tak żeby nie przyjeżdżali z kilofami i żeby w wykrotach nie szukali żadnych skarbów. Historię oficjalną poznacie sobie na stronie internetowej, jak sobie wpiszecie Zamek Bolczów. Jednak historia, o której ja wspominam właśnie, nigdzie nie jest odnotowana, tylko w opowieściach właśnie osób, z którymi było mi dane rozmawiać. Oczywiście zaraz będzie daj świadków, a ja powiem, znajdźcie sobie tych świadków, przyjedźcie, połaźcie, spędźcie noc, za, zdobądźcie zaufanie sobie ludzi, żeby z wami przy ognisku sobie usiedli i porozmawiali. I to taka właśnie a propos wzmianka i ciekawostka. Niedługo we Wrocławiu nagramy audycję. Dzisiaj w nocy był z nami człowiek, który jest świadkiem właśnie podpalenia, był świadkiem podpalenia rusztowań na Osówce, tego szalunku. Poopowiadamy wam o, o tej satanistycznej grupie, która w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych hucznie bawiła się w podziemiach Osówki. Także coraz więcej świadków, coraz więcej ludzi zaczyna o tym opowiadać. Na początku powiedziałem wam o tej studni. Jednak ta studnia ma swoją też historię, bo to jest przeszło dwustuletnia studnia. Oczywiście taka sama, podobna do tej, która jest w Zagórzu, że pan wziął w niewolę, władca zamku wziął w niewolę jakiegoś tam Turka, który w zamian za to, że jeżeli dokopie się tu do wody, dostanie tyle złota, ile sam waży i uzyska wolność. Także to jest ta sama historia, która jest w zamku Chojna. I teraz właśnie dlaczego jest utrzymywane w tajemnicy to, że ten zamek stoi na podziemiach Miedzianki, stoi na szybach górniczych Miedzianki i miały ze sobą połączenia. Niektórzy nawet opowiadają jeszcze o przejściu, o chodniku, który był u podnóża znaczy u podnóża góry, naprzeciwko stacji w Janowicach Wielkich, którym można było dostać się do wnętrza góry pod zamek. Także życzę Wam gorąco i polecam odwiedzenie właśnie tego zamku. Przenocowanie sobie w ruinach jest zupełnie bezpiecznie. Miejscowa ludność Wam nie zagraża, tylko to, co może Was tu spotkać od sił nieczystych, to już zostawiam tylko i wyłącznie Wam.